Witam. To jest poradnik dla Radosława, a w tym poradniku pokażę Wam, jak zainstalować mapkę do Minecrafta. Otwórzmy sobie naszą przeglądarkę. W tym przypadku będzie to ma mapka Top dziesięć od minecraftblow. Top dziesięć mm, szpital. Mamy nasz top dziesięć, szpital. Wchodzimy w nasz download mapek. Tam link pod... O, za głośno. Download mapek. Wchodzimy sobie. Czekam, aż nam się załaduje. Wybieramy sobie miejsce, które nam się najbardziej podobało, albo wszystkie. Załóżmy, że to będzie miejsce pierwsze. Teraz minimalizujemy sobie. Tworzymy nowy folder. My a p ki. Tak, zastąpmy sobie. Oj, tam, kiedyś już taki miałem. Mamy nasze mapki. Teraz powracamy do naszej przeglądarki. Damy sobie download. Save. Tu dajemy taki trójkącik na dół. Save as. I wybieramy sobie nasz mapki. Dajemy save. Czekam, aż nam się pobierze. Poczekajmy chwileczkę. To na przykład zdjęcie na shaderach. Wezmę go tego. Tak ciekawostka, żeby poczekać chwilkę, no bo tu się nam już pobrało. Jeszcze się nie pobrało. Taka anegdotka krótka. Za górami, za lasami żył Bin Laden z talibami, aż pewnego dnia we wtorek, kiedy dobry miał humorek, w komputerze wcisnął Enter i rozwalił World Trade Center. No już nam się prawie pobrało. Tu sobie możemy zamknąć. Jeszcze jedenaście sekund, dziesięć.
Jest, complete. Zamykamy internet. Przechodzimy. Wpisujemy teraz tu, uwaga, procent A, P, P, D, A, T, A, procent i Enter. Wchodzimy w folder kropka minecraft, w saves i mamy nasze mapki. Otwórzmy sobie nasz folder z mapkami. Otwieramy, tu się tam takie archiwum pojawiło. O, number one of Love of Good. No, mamy nasz number one. To sobie zamykamy. Możemy wszystko zamknąć. Teraz pozostaje nam tylko odpalenie Minecrafta. Wchodzimy w Minecrafta. W trybie jednoosobowym powinno nam się pojawić gdzieś tutaj. O, jest. Number one kropka p l oraz Love Good Minecraft. Graj w wybranym świecie. Tu nam się powinna pojawić nasza mapka, którą sobie pobraliśmy. Na początku tam trochę lagi, bo się jeszcze generuje świat. To jest ta mapka, którą sobie pobraliśmy, jak już wiecie. Nasz szpital. Są różne fontanny. Dobra. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przydał. Dziękuję za oglądanie.